Elo, dzisiaj gramy piłkę. O, już się wyświetliło. Dzisiaj gramy znowu, to znowu gramy piłkę. E, widziałam na Łukasza odcinku, czy chcecie więcej odcinków, to dzisiaj robię trzy odcinki, żeby, żeby tak sobie zrobić. Subskrybujcie kanał Łuki Games i mnie i dajcie lajka, a my gramy Radomia. Radomia kontra Zagłębie Lubin. Ło, gramy znowu tą grę. Widziałem, że wam się spodobała ta gra. Na pewno inni ludzi, inne, inni ludzi lubią taką grę. Ludzie. Subskrybujcie kanał, to trochę mi daje, dajecie unsuby. Trochę, tak można powiedzieć, trochę niemiło mi tak. Można powiedzieć tak. Ale wygrywamy dwa zero na luzie, trzy. To jak wygram, to musicie zostawić suba. Jak wygram, dobra? I lajka. To yy, i napiszcie jakiś komentarz, czy lubicie piłkę, coś tam. Coś tam. Zaraz będzie odcinek z Robloxa. Jak, jak się mi naładuje. Muszę jeszcze moje konto oczyścić. A spokojnie, ja już umiem z Łukaszem to zrobić. Ale jak mówiłem, subskrybujcie kanał, to to znaczy jeden gol dla Zagłębia Lubin. Jestem. Jeden gol dla Polski. To dzisiaj Polska gra z Mołdawią. Mam na, mamy nadzieję, że tyle subów będzie. I ile bramek teraz. O! To zagadałem się, ale wygrywamy i tak. Ło, remis! Bardzo ciekawy mecz. Ja w ogóle... Ja nie mogę. Nie no widzowie, jak ja to przegram, przegram, to ja nie, to ja nie wytrzymam. No chyba widzowie przegrałem. Czyli nie daje się nic. Można powiedzieć tak.
Dobra. I teraz gramy Rakołem, re, Rakołem. Raków Częstochowa. Raków kontra... Nie wiem kto. Lecimy. Teraz wygram. Widzowie, jak wygram, to e, dostawiacie suba. A jak przegram, to dajecie ul suba. Dobrze? To będzie fair akurat. Lecimy. A to ja, ja, zagra, ja żadnego meczu nie wygram, to ja, ja się posikam. To jest bez sensu. Ja na swoim odcinku nie, ja nie wygram swojego meczu w ogóle. Dobra, co będzie? Nie! Za wolno. Lecimy. Nie ma! Gol! Ajajaj. Teraz jest która godzina? Mamy godzinę teraz piętnastą. Tak, o za chwilę, czyli o siedemnastej, tak siedemnasta dziesięć będzie kolejny odcinek. No my co? Dalej dwa jeden jest dla nich. Kurde, nie ma gola. I gol! Jest remis na razie. Jup, siup. Lecimy. Nie, słupek! Jeszcze przegram, no nie. Nie mogę przegrać. Nie mogę przegrać. Słupek! O nie. Złota bramka. Ja to wygram oczywiście, na pewno. Przegram to, jak to zawsze. Opingujcie mi. O nie! Nie! Jest, jest, jest! Jest, jest! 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 Nie! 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 Mam to wygrać. Ja to jak nie wygram tego, to będzie beka. Beka ze mnie. O nie! O nie! Uuu. Jest. Teraz. I gol! Wygrana!
Czyli zostaw- zostawiacie suba pod tym kanałem i lajka. E, a, my jesteśmy raką, no tak. Dobra. Uuu. Lecimy, czy będzie gol? Nie ma. Uuu, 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 uuu. Nie, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, bu. I gol! Ronaldo! Su! Kto lubi Ronaldo, to niech zasubskrybuje. Niech zasubskrybuje i lajka da. I nap- niech napisze komentarza. A kto nie lubi Messiego, to napisze też w komentarzach. To ja nie lubię. Ronaldo jest lepszy niż Messi. No ja zrobiłem takiego shortsa. No i widzowie chyba wolą Ronaldo, mi się wydaje. Nie, jeden jeden. Za szybko piłka leciała. Bez sensu. Nie, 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 nie. Gol! Mamy dwa do jednego. Rakowa Częstochowa. Jak ja to wygram. Nie! Kurde. No to fuck. No ta dupa z tego. Mm. Nie! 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 No to nieźle. Ja nie mogę wytrzymać. Zaraz. A widzimy się zaraz na moim kanale. Jesteśmy na moim kanale i widzowie, proszę dajcie suba. Tu jest ten odcinek mój. Tu jest to, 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 tu mam. Tu jest mój pierwszy tysiąc, biłem. No i co, to na razie tyle. Idziemy teraz na Łukasza kanał. Widzowie, jesteśmy na jego kanale. Pozdrawiam Łukasza. Właśnie. Chcecie być poz- pozdrowiony, to musicie dać lajka i suba.
Tu jest go, jego drugi kanał, czyli Łuki Games Plus. Tu były fajne odcinki. Łuki, prosimy się, musi być odcinek z Mają. Musi być odcinek z Mają. Tu jest taki odcinek, ma dwanaście lajków. Tu jest, mam trzysta milionów siły w Roblox. Widzowie. O, dobra, nie. Tego nie włączymy na chwilę. W następnym odcinku to włączymy sobie. A! To jakaś gra głupia. Możemy. A to nie, to tylko sobie tu dam to. To nie. Tego nie sprawdzamy na razie. To idziemy tu. Pokażę wam mój pierwszy, pierwszy odcinek na tym kanale. Kto oglądał? Nie, to nie był pierwszy odcinek. Tu z Łukasem gra, tu gram sobie z Łukasem. Tu chyba z Łukasem grałem. Nie, to sam grałem. Albo nie, to z Łukasem grałem. I tu i ktoś mi usunął moje wszystkie odcinki. I właśnie od tego zacząłem pierwszy. Zobaczymy, kogo tu mamy. O. Dobra. Tak, nie patrzymy, ale my... A my się widzimy w następnym odcinku. Na razie, cześć!